Cześć, witajcie na moim kanale. W tym odcinku kolejny zakup z Allegro. Tym razem będzie to kilogram monet. Już Wam otworzę. Co to jest? Dałem za ten zestaw sześćdziesiąt złotych łącznie z wysyłką. Kilka monet było ciekawych w tym zestawie, ale dobrze zabezpieczona przesyłka. No, wyłaź. Dobra, w worku mamy monety. Co tutaj mamy? Jakieś, jakaś moneta Solidarność. Kolejny jakiś żeton w kapslu. Gana moneta. Takie jeszcze nie widziałem. sto forint. Okolicznościowa moneta pięćdziesiąt złotych. Jedna korona też można wymienić. Jedna korona i to będzie Dania. Kolejna moneta okolicznościowa. O, mamy tutaj monetę z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku i to jest dwa szylingi. Nie jest to moneta srebrna. Mamy tutaj pięć kun. Też można ją wymienić. Związek Radziecki. Moneta. Kolejna moneta to pięćdziesiąt centów. Ameryka. jeden złoty. Rocznik tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Jest to moneta miedzioniklowa. Kolejna moneta pięćdziesiąt złotych, okolicznościowa.
pięćdziesiąt fenigów. Dwa forinty. Co tu jeszcze takiego ciekawego jest? Jedna kuna, też do wymiany może iść. sto złotych. Okolicznościowa moneta. Co tu jeszcze mamy takiego? pięćdziesiąt forint. pięć forint. I tu mamy rok osiemdziesiąty ósmy. dwadzieścia forint. dziesięć koron czeskich. pięć kopiejek, jeden szyling też może iść do wymiany. Dwa forinty to słabo. Jedna korona, jedna korona. Do wymiany może iść. A co to jest? Święty Krzysztof. Jakaś przypinka, patron kierowców. dziesięć forintów. Gdzie jest ta dziwna moneta? A tu jest jakaś dziwna moneta, zobaczcie. Ciekawa ta moneta jest, powiem wam szczerze. pięć groszy, tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok. Gana. Kolejna moneta. sześćdziesiąty siódmy rocznik. Kolejny żeton. Jedna korona do wymiany pójdzie. Kolejna jedno, jedna, jedna korona. Jakiś żeton. Kolejny żeton. dwadzieścia złotych okolicznościowe. To jest dziwna moneta. Jeden szyling, rocznik tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Czyżby to było srebro? Może coś znaleźliśmy ciekawego? O jest coś, co to jest?
Co to za moneta? Strasznie dziwna. tysiąc siedemset pięćdziesiąt dziewięć. Muszę zobaczyć w katalogu. Takiej jeszcze nie widziałem. Jakiś wisiorek. pięć franków tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. dwadzieścia marek. To nie jest srebrno, srebro, ale coś jest warte. I chyba na tyle tych monet. Jeszcze jest tutaj jedna z, Len-, z Leninem, ruska. O! Co to za moneta? Gana. One cedi jakiś. Ciekawa moneta. To by było chyba na tyle ciekawych monet. Nie ma tu już nic ciekawego. Jakiś, o, jakiś żeton tu jest, nie, pięć C. pięć guldenów chyba. Dziwny żeton. No i to byłoby chyba na tyle. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.